Witam serdecznie na kolejnej krótkiej lekcji. Kiedyś robiłem taki odcinek o kończeniu lat, tak? Że na przykład skończyłem 30 lat, czy też w przyszłości jutro skończę 30 lat. I mówiłem Wam, że używamy czasownika turn, czyli przekręcać, bo traktujemy to jak tryb, który się cały czas kręci. Nasze życie to jest tryb, no i kolejny, kolejny rok, kolejny rok się przekręca. No i tu Wam właśnie pokażę, jak Ellen użyła tego zwrotu, bo jesteśmy na jej kanale, a gościem jest wspaniały aktor Clint Eastwood. Ciężko w to uwierzyć, że już ma 90 lat, choć w momencie wywiadu jeszcze ma 89. I ona właśnie się go zapyta, kiedy kończy 90 lat. Posłuchajcie.
Good. How you doing?
Pal, I'm good. I'm good. How are you doing?
I'm not doing too bad.
You are not doing too bad. You're fantastic. So you are, just in case you
So you are, więc ty masz, bo przypominam, że lata się jest, a nie ma. Czyli dosłownie ty jesteś, just in case you forgot, na wypadek, gdybyś zapomniał.
forgot, you're 89 years old.
No i znowu właśnie czasownik być, ty jesteś 89 lat starości. Musimy dodać starości, nie może być samo słowo lat.
When are you turning 90?
No i właśnie się zapytała. When are you turning 90? Kiedy przekręcasz 90? Mamy czas present continuous, no bo to jest czynność jakby zaplanowana.
What's your birthday?
No i dopytuję drugim pytaniem, when's your birthday? Kiedy masz urodziny? Ok, dzięki, trzymajcie się.